Dzień dobry. Wiele razy na swoim kanale mówiłem Wam o rachunku sumienia Ignacego, który polega na tym, że człowiek codziennie, regularnie bada swoje motywacje, motywacje swojego działania, swoje intencje, patrzy na swoje uczucia, czyli to wszystko, co nami kieruje, świadomie i podświadomie. I oczywiście też Wam wiele razy tłumaczyłem, że w tej praktyce rachunku sumienia nie chodzi o to, żeby przez, nie wiem, 60-70 lat świadomego życia dorosłego człowieka skrupulatnie, punkt po punkcie przechodzić. Chodzi o to, że kiedy się praktykuje rachunek sumienia Ignacego, to w pewnym momencie ta praktyka wchodzi nam jakby, jak my to mówimy, w krew, to znaczy, że cały czas jesteśmy ludźmi, którzy żyją w wdzięczności i w takiej analizie tego, co robimy i dlaczego to robimy. Ja sobie w pewnym momencie życia zacząłem zadawać pytanie, po co to w ogóle? Jaki to ma cel, oprócz tego, że człowiek trochę więcej o sobie wie? Bynajmniej nie chodzi o żadne oskarżanie się, o to, że nie żyję tak, jakbym chciał, czy jakby ode mnie oczekiwali, nie wiem, Bóg, inni ludzie i tak dalej, czy zasady, którymi próbuję żyć. Ale chodzi o to, że zobaczcie, że z biegiem lat, czym bardziej wchodzę w siebie, wchodzę w świat swoich motywacji, w swoich intencji, tym bardziej widzę, jak skomplikowanym jest organizmem, że tak powiem, ale nie tylko na poziomie biologicznym, ale też psychicznym, duchowym człowiek, że jak widzę samego siebie, że powtarzają się pewne rzeczy w moim życiu, pewne czynności, które robię, podobne mechanizmy wchodzenia w relacje różnego rodzaju, to jak się odnoszę do mojej pracy, to jak się odnoszę do mojego po prostu codziennego przeżywania samego siebie, no to wyciągam z tego taki bardzo prosty wniosek, że inni ludzie mają podobnie skomplikowane wnętrze. I teraz dlaczego ten długi, dwuminutowy wstęp? Dlatego, że Jezus dzisiaj mówi o tym, żeby nie osądzać. I tu nie chodzi o to, że nie mam mówić, że jeśli Pan mi ukradnie, nie wiem, 100 złotych z kieszeni, to nie mogę powiedzieć, że to jest coś złego, bo go osądzam. Nie. Ale nie mogę zrobić tego, że osądzę jego intencje, bo ja ich nie znam. Tak jak patrzę na swój świat wewnętrzny i widzę, jak bardzo dużo jest tam różnych rzeczy, które determinują mnie do robienia dobra i zła, jak to wszystko, co jest moim działaniem, nie jest takie jasne, to znaczy w tym sensie, że kiedy robię jakieś dobro, to przecież to, co wam wiele razy mówiłem, to nie jest tak, że mam super czystą intencję, albo jak robię jakieś zło, że zawsze chcę tylko i wyłącznie i wybieram zło, że jest wiele czynników, które mnie do tego dobrego czy złego popychają. I teraz rachunek sumienia mi pomaga na przestrzeni lat zobaczyć te mechanizmy, żeby pewne rzeczy przewidywać, żeby pewnych rzeczy nie robić albo pewne rzeczy robić.
No to tak samo muszę zrobić wobec drugiego człowieka. Nie mogę powiedzieć jednoznacznie, że ja wiem, że on mnie skrzywdził. To mogę powiedzieć, że ktoś mnie skrzywdził, bo skutki decyzji kogoś noszę, mają na mnie wpływ, dobry lub zły, ale nie mogę powiedzieć, że on mnie skrzywdził, bo chciał, bo miał w tym jakiś interes, bo ja go znam, ja wiem, jaki on jest i wiem, że on zrobił na pewno źle, dlatego że tak chciał. Nie wiem tego. Być może jest tak, że ktoś mu źle podpowiedział. Być może jest tak, że ten ktoś źle rozeznał. Być może jest tak, że ten ktoś chciał dobra, a wyszło zło. Przecież to są takie same mechanizmy, które funkcjonują we mnie. Kiedy Jezus mówił ten tekst, nie znał jeszcze współczesnej psychologii, która przecież daje nam niesamowite narzędzia wglądu w siebie, a przy okazji zobaczenia, jak to może wyglądać u innych ludzi. I przecież psychologia mówi o mechanizmie projekcji, że bardzo często projektujemy na innych to, co sami myślimy, co sami przeżywamy i co jest naszą intencją działania. Więc myślę, że warto tak ugryźć też dzisiejszy fragment z Ewangelii. Do widzenia.